Mam nadzieję, że masz dzisiaj trochę wolnego czasu i sporo skupienia, bo chcę się z Tobą podzielić moimi odkryciami na temat rzeczywistości. Powiem o tym, jaki jest fundament mojego widzenia rzeczywistości. Może mniej o tym, jak do tego doszłam, bo to zajęłoby całe tomy pewnie i długo by opowiadać. I to może nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że być może to, co powiem, zainspiruje Cię do Twoich własnych odkryć i być może pomoże Ci choć trochę poukładać te pozornie rozjechane puzelki, bo mnie zajęło wiele lat dociekań, medytacji, różnego rodzaju treningów i podróży psychodelicznych, aby wreszcie tę całość zobaczyć. Przy czym same podróże psychodeliczne nie wystarczą, jeśli tak by Ci podpowiedziało teraz Twoje ego, bo one nie załatwią niczego za Ciebie. One, jak powiedział kiedyś jeden z propagatorów buddyzmu na świecie zachodnich, Lama Ole Nydahl, one pokażą Ci drzwi, ale nie powiedzą Ci, jak wejść. I akurat z tym zdaniem się bardzo, bardzo zgadzam. Dlaczego nie pokażą Ci, jak wejść? Bo Ty musisz wejść sam i mało tego, tym wejściem w doświadczenie psychodeliczne jest konsekwentne, uważne, bardzo uczciwe stosowanie tego, co zobaczyłeś w swoim życiu. Wybacz tę małą dygresję, ale potrzebowałam ją zrobić, bo właściwie zacząć wypada od tego, że nie ma innej możliwości zobaczenia bliżej rzeczywistości, jaką jest, czy spotkania się z nią w tej intymnej relacji i w tym tańcu, który będzie na pewno wyłącznie Twoim tańcem, z Twojego wyboru, a nie czymś narzuconym przez rodzinę, społeczeństwo i różne konteksty innych, niż odprogramowanie tego umysłu z różnego rodzaju przekonań, które nie zostały przez Ciebie samego dobrze zweryfikowane. I takim głównym, nadrzędnym przekonaniem jest, że rzeczywistość jest jedna, jakaś. Możesz ją nazwać wszechświatem albo po prostu rzeczywistością i szukasz tego, co jest o niej prawdą, podczas gdy jest to tylko jedna z wielu możliwych dostępnych Ci rzeczywistości. I to nie tak, że dostępnych kiedyś gdzieś po śmierci albo dostępnych na jakichś specjalnych warunkach. Po prostu w każdym tu i teraz masz wiele różnych, powiedzmy, baniek rzeczywistości. Nazwijmy to światosferami. I w tych światosferach ty się poruszasz, nawet nie wiedząc o tym, pomiędzy nimi. I każda z tych rzeczywistości jest całym odrębnym wszechświatem.
Tylko tobie się wydaje, że to jest wciąż ten sam wszechświat, bo one są do siebie bardzo podobne. Bo gdyby cię przerzucono nagle, natychmiast do jakiegoś wszechświata, który jest zupełnie ci obcy, który rządzi się może zupełnie innymi prawami fizyki, który wygląda inaczej, to byś zwariował. Każdy z nas miałby z tym duży problem, duże wyzwanie. I dlatego my przenosimy się w te różne kody czasoprzestrzenne, które tworzą całe bańki wszechświatów, na zasadzie tuż obok, tuż obok, tuż obok. Ale spróbuj choć na chwilę ze mną zobaczyć to tak, o czym ja osobiście jestem głęboko przekonana, że cała nadrzędna rzeczywistość, czy nadrzeczywistość nawet, czyli wieloswiat, coś składające się z wielu baniek różnych wszechświatów, jest czymś z góry zaprogramowanym. Jest tak jakby gigantycznym zbiorem wszelkiego rodzaju możliwych programów, żebyśmy mogli wśród nich wybierać i nimi sobie eksperymentować i wśród nich tańczyć. I tu jako żywo przychodzi na myśl obraz, znany zresztą z Wed, z hinduizmu, obraz Wisznu bawiącego się bańkami wszechświatów. Oni już gdzieś tam byli i w jakiś swój sposób to odkryli. Zresztą Wedy to niezgłębiona skarbnica wiedzy o fenomenologii rzeczywistości, czyli o tym, jaka ona jest, bez specjalnego pochylania się nad tym, na jakich prawach czy dlaczego taka jest. Tym się akurat bardziej zajął Zachód, natomiast głęboka fenomenologia i zgłębianie od środka tego, jak na przykład fraktalny jest ludzki umysł i jak bardzo odbija wszechświat i czym ten wszechświat w istocie jest, to właśnie ontologia Wschodu. To moje odkrycie nie pochodzi z inspiracji Wschodem. Nie jest to jakaś kalka polegająca na tym, że usłyszałam, przeczytałam i tak sobie to wyobrażam. Odwrotnie. Odkryłam to eksperymentując z rzeczywistością, eksperymentując na poziomie własnych przekonań i myśli i intencji. I wtedy, na skutek tego, że gdzieś kiedyś ta wiedza była mi dostępna, przypomniało mi się, że przecież jako żywo jest to dokładnie to, co opisano w Wedach. Myślę, że to zastrzeżenie jest dosyć ważne, ponieważ uczciwie mówię do Ciebie z głębi tego, co odkryłam jako świadomość, eksperymentując z rzeczywistością. Jak to się przekłada na praktykę? Jeżeli żyjesz w jakimś wszechświecie, dajmy na to skonstruowanym przez Twoje warunki kulturowo-społeczne, przez Twoją rodzinę, to masz jakieś zestawy przekonań To jeżeli weźmiesz jedno z tych przekonań i zaczniesz z nim eksperymentować inaczej, to znaczy mieć inne przekonanie. Ale jak mam mieć inne przekonanie, powiesz? No tak, że po prostu postanów. Tu i teraz wyobraź sobie, że przecież na świecie są dziesiątki tysięcy, jeśli nie miliony ludzi, którzy mają przekonanie odwrotne do twojego. Jest to całkiem proste i logiczne. A jeżeli tacy ludzie są, to nie masz prawa wiedzieć, że twoje przekonanie jest tym słusznym, bo może nie jest. A co to znaczy w ogóle, że jest jakimś obiektywnie słusznym lub niesłusznym? Ha! Tu dopiero stajemy w ciekawym miejscu, bo możesz zawiesić na kołku obiektywną rzeczywistość, a zatem obiektywność przekonań. I nie mów mi teraz, że przecież nauka udowodniła, że przecież nie jest prawdą, że mam skrzydła i mogę polecieć, albo nie jest prawdą, że przedmiot upuszczony przeze mnie na ziemię może spaść. Jasne. Ale nie o tego rodzaju prawdach tu mówimy. Nasz umysł ma skłonność do przedstawiania nam naszych myśli jako prawdziwych tylko dlatego, że są naszymi myślami, a nasze są dlatego, że ktoś kiedyś nam tak powiedział. Jak się uważnie przyjrzysz swoim przekonaniom, to większość z nich, poza tymi, które dotyczą kolektywnie uzgodnionej na przykład grawitacji, która nawiasem mówiąc nie doczekała się jeszcze swojej spójnej teorii i która też z punktu widzenia Wisznu jest właśnie uzgodnioną pewną kolektywną, bardzo mocną zresztą rzeczywistością, mocną iluzją, bo wszystko jest z tej perspektywy Maja, iluzją. Ale te Maje, które my uzgodniliśmy wszyscy naprawdę na bardzo głębokim poziomie, one muszą tu działać, bo inaczej atomy by się rozjechały, nie trzymałyby się razem i nie byłoby niczego. Może byłaby przez jakiś czas jakaś zupa atomowa, ale nie byłoby rzeczywistości, którą uważamy za rzeczywistą, tej, którą znamy jako świat, po którym się przemieszczamy, urządzony według pewnych praw fizyki, chociażby newtonowskiej. I dlatego nie ma się co czepiać tego typu argumentów, tylko raczej należy przejść na poziom przekonań takich jak, powiedzmy, bez kołaczy nie ma pracy. Czyli że musisz ciężko pracować, żeby wygenerować jakiegoś rodzaju obfitość. Albo przekonań jeszcze bardziej osobistych typu nie jestem dobry z matematyki. Poeksperymentuj sobie z tego rodzaju przekonaniem i spróbuj wierzyć w co innego przez dzień, tydzień, miesiąc. Miesiąc to dobry czas, bo już wtedy prawie na pewno uda Ci się zauważyć wymierne zmiany.
To znaczy nowe przekonanie zmieni Twoją rzeczywistość i wylądujesz w innej rzeczywistości. O tym w gruncie rzeczy jest całe prawo kreacji. Tylko żeby przyjąć ten inny skrypt, inne przekonanie, potrzebujesz również mieć taką zdolność, wolę, aby przyjąć też do wiadomości, że emocje idące za jednym lub drugim przekonaniem też nie są twoje i że nie są ważne. Na początek może nie są ważne, bo są zaprogramowane. Tak, cały kontener twoich myśli, twoich emocji jest zaprogramowany. I tak samo u innych ludzi. Dlatego możesz, nie przejmując się tym, co sam myślisz, nie przejmować się tym, co myślą inni, czyli masz wolność w ogóle od sądów kategorycznych, od myślenia jako takiego. To jest tylko program u ciebie, u innych. Ludzie siedzą również w bardzo mocno pozamykanych klatkach dlatego, że wierzą, że ważne jest, co o nich myślą inni. Ale jak ty wiesz, że nie jest ważne, co myślisz o sobie ty, rozumiany jako ty umysł, to również inni mają takie same umysły, więc nie uważasz za istotne, co oni myślą o tobie i w ogóle nie zajmujesz się programowaniem tego, co oni myślą o tobie, tak jak nie obchodzi cię w gruncie rzeczy, co mówi twoje ego, twój umysł. I tu jest ogromny obszar wolności do kreowania. No bo jeżeli w gruncie rzeczy nie jest istotne, czy wierzysz, nie nadaje się do niczego, czy wierzysz, jestem super i mogę wszystko, co ktokolwiek kiedykolwiek mógł, to masz po prostu tak jakby dwa odrębne tory rzeczywistości i dosłownie, dosłownie ty całym ciałem, umysłem i duchem lądujesz w innych rzeczywistościach. Wystarczy, że eksperymentujesz z innym przekonaniem. Wystarczy, że sprawdzasz innego rodzaju skrypt. Dosłownie wylądujesz w innej rzeczywistości, bo znowu z tego fundamentalnego punktu widzenia rzeczywistość Maja jest lustrem, jest gabinetem luster. I ty możesz sobie wybrać różne gabinety. Gabinety krzywych luster albo gabinety prostych luster. Tam, gdzie wszystko jest proste i tam, gdzie to odbija ciebie pięknego, ciebie takiego, jaki jesteś, albo takiego, jaki nie jesteś, czyli o jakim ci opowiada twój wewnętrzny krytyk, twoje ego. I ty świadomość cały czas, cały czas, w każdej sekundzie wybierasz, do którego gabinetu luster się udasz. Ale jeżeli pójdziesz do tego gabinetu luster prostych, czyli abracadabra, to oznacza w staroaramejskim, tak jak mówię, tak się dzieje. Idziesz sobie tam i sobie tam kreujesz dobro, piękno, Prostotę, bo prostota jest dobrem sama w sobie. Przestajesz komplikować, bo komplikuje tylko umysł. To jest komplikator, to jest ten, kto mówi, ale to nie takie proste, to jest trudne. No przynajmniej dla mnie to jest trudne, może dla ciebie to jest proste. Nie, dla ciebie też to jest proste, tylko potrzebujesz utożsamić się z tobą świadomością, a nie tobą ego, nie tobą gadaczem. I jeżeli pójdziesz właśnie w to miejsce, gdzie wszystko jest proste i lustra też są proste, dobrze wyszlifowane, to twoja rzeczywistość w prosty, czyli natychmiastowy sposób będzie odbijać twoje przekonania, twoje życzenia nawet. Powie jak dżin. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem i wtedy nabierasz w tym tańcu z rzeczywistością intymnym, nabierasz przekonania, że jesteś kochany. Wręcz zaczynasz mówić, obym kochał tak, jak jestem kochany i nieważne jak nazwiesz to, co cię kocha. To całe wielkie coś, wszechświat, Bóg. Właśnie, rzeczywistość, nieważne jak to nazwiesz, to cię kocha i to cię wspiera bezwarunkowo. Zawsze, nawet w tak zwanym ciemnym tyłku, bo jeżeli idziesz do gabinetu krzywych luster i wypowiadasz życzenie, chcę być brzydki, bo tak to brzmi dla rzeczywistości, jestem brzydki, jestem beznadziejny, do niczego się nie nadaję, ona ci oferuje takie doświadczenie, bo ty je sam zamawiasz. Także zacznij bardziej uważnie, bardziej odpowiedzialnie zamawiać swoje doświadczenia. Być uważnym na każdą myśl, która się pojawia w twoim bądź co bądź wszechświecie. Bo twój wszechświat jest fraktalem, miniaturą całej reszty wszechświata, w jakim się znajdujesz i jaki zamieszkujesz. I jeżeli teraz w twoim wszechświecie nie ma głodu, nie ma wojny, nie ma zabójstwa w środku nocy, to znaczy, że chcąc nie chcąc, świadomie lub nie, właśnie taki wszechświat ty sobie wykreowałeś i możesz już dzisiaj sobie tego gratulować. Ale jeżeli są jeszcze jakieś trudne, negatywne zdarzenia, to zamiast je zmieniać, uznaj, że one przynależą do tamtego wszechświata, w którym ciebie już raczej nie ma, bo ty udajesz się właśnie, jak Alicja w Krainie Czarów, w głąb Króliczej Nory, zupełnie nowego wszechświata, w którym znajdują się preferowane przez ciebie wibracje, preferowane przez ciebie zdarzenia, a preferujesz je na mocy kształtowania twoich wyobrażeń, twoich wierzeń, twoich przekonań, twoich skryptów. Zabaw się z tym, a zobaczysz, że rzeczywistość nie jest jedna, jest ich wiele i ty w każdej sekundzie możesz wybierać, którą z nich zamieszkujesz. Dokładnie tak samo jak każdy z nas, bo każdy z nas jest dosłownie, literalnie centrum wszechświata. Wokół tego centrum rozwija się twoja rzeczywistość. I w jakichś aspektach ta rzeczywistość w oczywisty sposób nachodzi na rzeczywistości kreowane przez innych kreatorów, którzy też są centrum własnego wszechświata.
Jeżeli świadomie kreujesz jako centrum w pełnej odpowiedzialności za swój wszechświat, to twoje bańki wszechświatów zaczną nachodzić na bańki wszechświatów, które są kreowane przez podobnych do ciebie kreatorów, w podobnych wibracjach, w podobnych intencjach. I okaże się to bardzo proste, naturalne i oczywiste. Mało tego, przestaniesz cokolwiek traktować serio, bo uwierz mi, sprawdziłam to na wiele sposobów. To nie jest na serio. Cała ta rzeczywistość nie jest na serio i zapewniam cię, że staniesz kiedyś w miejscu, w którym powiesz do siebie, śmiejąc się, że cały dramat w twoim życiu był zupełnie zbędny.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!